Moi widzowie pokażę jak wam ćwiczę. O, tak właśnie ćwiczę. Uu, ale ciężkie. Uu. Uu, tak ćwiczy się fajnie. Takie ciężkie, że aż ręka rośnie. Takie ciężkie, aż ręka rośnie. Tak. Tak. Tak się fajnie ćwiczy, elegancko. Tak ciężkie, że aż byskoły rosną. Takie fajne, eleganckie i to jest taka fajna zawsze sobie tak z rana ćwiczę drodzy moi widzowie takie mięśnie teraz mam takie mam teraz bicepsy taki mam fajny biceps tak fajnie sobie ćwiczę Ach. Ale ciężka, aż mi. Takie małe, a takie ciężkie. Waży 40 kg. Zawsze się tak z rana staję ćwiczem, wieczorem sobie ćwiczem. I tak to jest mój ten sport ćwiczeniowy. Raz, dwa, ale muskuły. Dają jak trzeba. Sobie raz tym ćwiczę. Kilka rodzajów z Tym ćwiczę. Albo tym uściskiem też ćwiczę. To dużo daje. To, to jest ciężkie, bo to waży 40 kilo. Raz, tak. Aj, tak raz. Dwa. Uch, ale ciężkie Tak I... i teraz tak i teraz wam pokażę drugą wersję, jest taka wersja teraz Raz tak. Ale ciężkie to jest takie energii siła. Raz tak. Zawsze sobie ćwiczę na zmianach. Raz handelek, raz uścisk. Mięsień rośnie jak błyskawica. I teraz tak. To są mięśnie, tak właśnie rostą. A i tak fajnie sobie ćwiczę. I to jest eleganckie. O. I tak, i tak, profesjonalne takie to jest ćwiczenie, ale ciężkie. Taka energia idzie. Tu jest właśnie. Tak, raz tak. I tego tak, i teraz tak, ale ciężkie. To jest siła daje po prostu i daje to po prostu takie bardziej rozportowe To jest eleganckie. To jest teraz daje tego tak, pach. Ach. Trafię nawet robić kilka razy tak te ćwiczenia fajna, elegancka. z tego uściska to jestem zadowolony i to jest dobra jakość Ćwiczeń. Raz, dwa. I tak. fajne, czy zwoi i tak to jest dobra jakość, tak, potem się tak ćwiczę, tak to jest bardziej takim jestem sportowcem i potrafię cośkolwiek ćwiczyć i ja to, no i ja to potrafię, no drodzy moi widzowie i po prostu ja to umiem, bo ja tyle już lat ćwiczę i po prostu potrafię każde ćwiczenia wykonywać. Raz, ale ciężkie, takie ciężkie, po prostu to, żeby to ściskać, to trzeba siłę do tego. Teraz będę wyglądał jak, jak Pudzianowski. że jeszcze popracować nad tymi ćwiczynami. Sylwetka musi być wyćwiczona. Raz. Tak, Fajne, tak fajnie ćwiczy się. Teraz właśnie jestem rozgrzany i tak go ćwiczę. I tak go. Tak, dwa, sześć. Troszkę jestem już taki, no. Troszeczkę jeszcze tak sobie wezdę se na białko i, i jakieś coś na masę i bardziej będę troszkę podpakowany. Poci no, zawsze przed treni treningiem biorę sobie zawsze jakieś batoniki. Po prostu ćwiczenie dużo daje takiej dużo energii. Fajnie się ćwiczy. To jest po prostu kwestia, jest taka, że ja od lat tak już ćwiczę, drodzy moi widzowie. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do kolejnego mojego filmu.